Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie na oczekiwanie. Zamieniam ranne spanie. Jestem tu! Siądę obok ciebie, razem poczekamy. Czuję się tu dobrze jak u mamy.
Witajcie, witajcie. Witam Was we wtorek. Nie wiem, czy u Ciebie jest teraz poranek, może jest popołudnie, może już jest bliżej wieczora, kiedy, e, kiedy tego słuchasz, ale przede wszystkim witam Cię i mówię Ci dobrze, że jesteś. Miło mi spotkać się z Tobą na naszym drugim roratnim spotkaniu. Cud nad cudami. E, moi drodzy, takie hasło tegorocznych rorat, czyli wpatrujemy się w mszę świętą, mówimy sobie o mszy świętej. I dzisiaj na sam początek, taki jest właśnie temat jakby dzisiejszego dnia, stawiamy sobie pytanie, dlaczego trzeba chodzić do kościoła? Dlaczego tak ważne jest to, by uczestniczyć we mszy świętej? Na to pytanie spróbujemy sobie dzisiaj odpowiedzieć, a pomagać nam w tym będzie pewna włoska święta. Nazywa się Joanna, Joanna Beretta Molla. O niej też chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Ale na początek chcę wam opowiedzieć pewną historię. Może wymyśloną, może nie, bardzo prostą. Pewien chłopiec tak sobie myślał, szkoda, że nie żyjemy w czasach, kiedy po świecie chodził dwa tysiące lat temu Pan Jezus, kiedy można było go tak po prostu zobaczyć gdzieś w górach, gdzieś na łące, gdzieś nad jeziorem, jak nauczał, uzdrawiał, dokonywał cudów. Pomyślał sobie ten chłopak, ale byłoby super móc spotkać Pana Jezusa, tak po prostu zobaczyć Go oczami, porozmawiać, o coś zapytać, posłuchać.
A więc, moi drodzy, no jak to jest? Czy lepiej mieli ci wtedy, dwa tysiące lat temu, którzy byli takimi naocznymi świadkami działalności Pana Jezusa, kiedy jako Bóg człowiek chodził po tym świecie? A my? No właśnie, moi drodzy, zobaczcie, kiedy dwa tysiące lat temu Pan Jezus chodził po tym świecie jako Bóg człowiek, mógł być tylko w jednym miejscu. Nie miał możliwości spotkać się ze wszystkimi ludźmi na świecie. A od momentu swojego zmartwychwstania, kiedy Pan Jezus zmartwychwstał i wstąpił do nieba, od tego momentu Jezus obiecał nam, że będzie z nami wszędzie, aż po wszystkie dni, aż do skończenia świata. A więc jaka jest ta obecność Pana Jezusa? To właśnie przede wszystkim cud nad cudami, msza święta, która jest odprawiana w każdym zakątku świata. Tak jak yy, mówiliśmy sobie to wczoraj, odprawiana w wielkich miastach, w ogromnych kościołach, yy, gdzie mieszczą się tysiące ludzi. Yy, msze odprawiane są, nie wiem, na stadionach, yy, przy tłumie ludzi, są odprawiane w górach, nad jeziorami, w przeróżnych miejscach. I zawsze tam wtedy jest Pan Jezus obecny przy nas. No dobra, to ktoś mógłby zapytać i pomyśleć sobie, no skoro Pan Jezus jest wszędzie, no to przecież ja mogę się modlić będąc, nie wiem, w lesie, nad jeziorem, chodząc po górach, w każdym miejscu mogę się modlić i to jest prawda. Możemy się modlić na każdym miejscu. Możemy gdziekolwiek jesteśmy spotykać się z Panem Jezusem, owszem. Ale, moi drodzy, to właśnie msza święta jest tym najbardziej wyjątkowym, szczególnym sposobem, jaki Pan Jezus nam zostawił, żeby być z nami. To właśnie msza święta jest tym momentem, kiedy dojdzie do takiego najbliższego, najpiękniejszego, najmocniejszego spotkania z Panem Jezusem. Kiedy sam Pan Jezus pod postacią ciała, pod postacią chleba i pod postacią wina karmi nas sobą. Jakby Pan Jezus daje nam siebie jako pokarm. Chce przychodzić do nas, On cały. Dlatego, moi drodzy, jak najbardziej przez całe życie możecie, chodząc po górach, pływając w jeziorze, w swoim pokoju, w mieszkaniu, wszędzie tam możemy się modlić, spotykać się z Panem Jezusem, ale zawsze to msza święta jest tym najważniejszym, najcudowniejszym, najbardziej wyjątkowym spotkaniem z Panem Jezusem. Pan Jezus sam zapragnął. On dał nam mszę świętą i chce, abyśmy to właśnie na niej tak najmocniej z Nim się spotykali. To teraz mały przerywnik. Na chwilę przeniesiemy się do kościoła, żeby nie było dzisiaj, że tak tylko z jednego miejsca i tam Chcę Wam o czymś opowiedzieć. I też, moi drodzy, bardzo istotnym elementem Adwentu i Rorat jest lampion. Lampion, który, którego główna rola jest taka, żeby się świecił. Co oznacza ten symbol lampionu, symbol światła? Już na początku mówiliśmy sobie, że jakby idąc na roraty, gdzie w kościele panuje na początku ciemność, ten lampion jest symbolem Pana Jezusa, to światło jest symbolem Pana Jezusa, który rozświetla drogę, rozświetla mroki, ciemności, znaczy ciemność zawsze rodzi lęk. W świetle żyje się lepiej, żeby nie upaść, żeby nie pobłądzić. Ale też, moi drodzy, te lampiony w naszych dłoniach, mam nadzieję, że wy teraz trzymacie swoje, ja trzymam swój, swój lampion. Te lampiony to też jest taki symbol jakby tego, że chcemy pokazać: Panie Boże, jestem tutaj. Panie Boże, nie chcę się ukrywać przed Tobą. Panie Boże, wołam do Ciebie, byś Ty mi pomagał, byś Ty się o mnie troszczył, byś Ty się mną opiekował. Czyli trzymając w dłoni lampion, chcemy jakby pokazać Panu Bogu: jestem. Panie Boże, jestem gotowy. Panie Boże, chcę iść za Tobą, choć czasami upadam, choć czasami zdarzy mi się jakiś grzech, choć czasami pokłócę się z bratem, z siostrą, choć może czasami nie posłucham swojej mamy, albo z powodu swojego lenistwa nie odrobię zadania domowego, czy nie przygotowuję się do sprawdzianu, ale Panie Boże, jestem, chcę być gotowy. Jestem gotowy, by iść za Tobą. Teraz ważne słowo, by się nawracać. By się nawracać, czyli chcieć zmieniać się na lepsze. No? To, cośmy sobie mówili jeszcze raz. Jak się zdarzy coś złego, nie rozkładamy rąk, nie załamujemy się, ale mówimy: Panie Boże, podnoszę się i jestem, idę dalej, idę dalej za Tobą, chcę Ciebie naśladować, bo wiem, że Ty jesteś Bogiem, który się o mnie bardzo, bardzo troszczy. Często mówimy też, że Msza Święta jest ucztą miłości. Moi drodzy, staram się już od, och, kilkunastu lat być na mszy świętej każdego dnia. Od dwunastu lat odprawiam mszę świętą, będąc księdzem, ale już wcześniej, jeszcze przed maturą, kiedy chodziłem do liceum, starałem się być codziennie na mszy świętej. I To mogę wam zagwarantować. Widzę, jak msza święta zmienia mnie. Jeżeli staram się w niej dobrze uczestniczyć, to ona czyni mnie kimś lepszym. Uczestnictwo w niej, dobre w niej uczestnictwo czyni mnie lepszym człowiekiem. Na przykład, jak ja sobie przypomnę, jaki byłem na przykład dwadzieścia lat temu, to pamiętam, że byłem na przykład bardzo nerwowy, taki szybko się denerwujący, nieustannie tracący cierpliwość. Widzę, jak Pan Bóg, działając w dużej mierze właśnie przez mszę świętą, w czasie mszy świętej, sprawia, że powoli staje się kimś spokojniejszym, kimś, kto już tak szybko nie traci cierpliwości. Ma w sobie więcej spokoju, więcej dobroci, więcej miłości, bo właśnie msza święta, będąca ucztą miłości, daje nam siły do miłości, do tego, byśmy bardziej kochali, byśmy więcej dobra sobie nawzajem okazywali. Chcę wam teraz opowiedzieć o pewnej świętej, o świętej Joannie Beretcie Moli. Joanna mieszkała we Włoszech. Miała szczęśliwą rodzinę, miała męża, Piotra, miała czwórkę dzieci. Uwielbiała tańczyć, uwielbiała chodzić po górach, uwielbiała jeździć na nartach. Ale przede wszystkim, słuchajcie, od momentu, kiedy poznała Pana Jezusa, starała się każdy dzień zaczynać od mszy świętej. Starała się, jakby spotykając z Panem Jezusem na mszy świętej, omawiać z Nim wszelkie sprawy, zadania, wszystko to, co miała do zrobienia, swoje radości, swoje problemy. Jej mąż Piotr, kiedy dzieci pytały, dlaczego mama chodzi do kościoła, jej mąż Piotr mówił, że na mszy świętej Pan Jezus uczy mamę bardziej kochać. Bo właśnie, moi drodzy, to chciałbym, żeby wam mocno zapadło w pamięć. Msza święta jest taką szkołą miłości. Msza święta ma sprawiać, że my będziemy chcieli bardziej kochać. Do tego chce nas prowadzić Pan Jezus. Dając nam siebie, chce pokazać, tak jak ja Ciebie kocham, tak Ty też kochaj tych, których spotykasz. Dawaj im dobro, nie zło. Ta Joanna, teraz widzicie gdzieś tutaj z boku jej zdjęcia. Joanna zawsze marzyła o wielkiej rodzinie. Niestety, kiedy spodziewała się czwartego dziecka, kiedy jej czwarte dzieciątko było w drodze, było pod jej sercem, okazało się, że Joanna jest bardzo ciężko chora. I że jakby Od jej życia zależy życie jej dziecka. I wyobraźcie sobie, że mm, mając świadomość, że to nowe życie, jej czwarte dziecko, które już rozwijało się pod jej sercem, stanowi jakby zagrożenie dla jej zdrowia i życia. Joanna z całym przekonaniem mówiła, że jeżeli będzie trzeba wybrać, wybierzcie życie dziecka. Czyli była w stanie oddać życie, żeby mogło żyć jej dzieciątko. I tak faktycznie się stało. Święta Joanna Beretta Molla, kobieta, która oddała życie z miłości do swojego nienarodzonego dziecka, wolała sama umrzeć, niż miałoby umrzeć jej dziecko. Osoba, która od Pana Jezusa we mszy świętej uczyła się kochać, uczyła się rezygnować z siebie, bo kochać, moi drodzy, to umieć zrezygnować czasami z siebie, zgodzić się na to, że ja sam czegoś nie mam, by móc dać innemu. Bo kochać to znaczy umieć poświęcić się dla innych, nie myśleć tylko o sobie, nie myśleć tylko o tym, żeby mi było fajnie, mi było łatwo, mi było przyjemnie i wygodnie. Papież Jan Paweł drugi ogłosił Joannę Świętą. Wyobraźcie sobie, że jej mąż jeszcze żył, kiedy papież ogłaszał Joannę Świętą. I ten mąż wtedy mówił, jakby wspominając swoją wspaniałą żonę, byłaś wspaniałym człowiekiem, umiłowaną, szczęśliwą mamą, wspaniałą żoną. Joanna, która zawsze miała czas dla Pana Jezusa, pracowała, miała czwórkę dzieci, ale zawsze znajdowała czas dla Pana Jezusa, aby to przy Nim umacniać się, mieć siły właśnie do miłości. Powoli lądujemy, kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Moi drodzy, jeżeli ktoś jeszcze nie ma, bo mu zabrakło, to jak najbardziej dzisiaj można podejść przed czy po mszy do zakrystii, odebrać sobie planszę roratnią, odebrać obrazki, obrazki roratnie. Do tego Was mocno zachęcam. A dzisiejszy obrazek oczywiście zabierzcie sobie od Waszych rodziców i przyklejamy na nasze pierwsze miejsce naszej planszy roratniej. Przypominam, słuchajcie, kto jeszcze tego nie zrobił, kto tylko chce, S M S imieniem, nazwiskiem na numer telefonu, który teraz na dole widzicie. Kto raz przysłał, przysłał, więcej nie musi tego robić, tylko jeden raz. Ten S M S jest aktualny na cały, na cały czas rorat.
No i wieczorem spotykamy się znowu na transmisji na żywo, gdzie dzisiaj już nieco trudniejsze yy, pytanie. I oczywiście na tej transmisji, kiedy zadam pytanie i kiedy włączę telefon, dzwonicie na ten numer, który widzicie na dole, nie na mój prywatny numer telefonu, jeżeli ktoś go zna, tylko na ten numer, który tutaj wyświetla się na dole naszego ekranu. Święta mama i święta żona Joanna Beretta Molla, e, osoba, która zawsze miała czas dla Pana Jezusa. Osoba, która na mszy świętej pozwalała, by Pan Jezus uczył ją kochać, abyśmy i my pozwalali, by Pan Jezus uczył nas kochać. Byśmy chcieli, moi drodzy, być takimi ludźmi, takimi osobami zawsze, przez całe życie, które będą chciały wciąż bardziej kochać. Tego wam życzę i sobie, bo to jest coś pięknego w życiu, jeżeli człowiek chce wciąż bardziej kochać. Dobrego dnia wam życzę i do zobaczenia dzisiaj o godzinie dziewiętnastej.